Cześć, witam Was wszystkich serdecznie z warsztatu. Dzisiaj chciałem się podzielić z Wami zakupem w pasmanterii, a są to nożyczki. Te, które tutaj teraz widzicie. Będąc na zakupach, przy okazji zerknęliśmy do pasmanterii, skończyły się mi rzepy. No i żona mi mówi, zerknij, tutaj jakieś nożyczki fajne są, może Ci się przydadzą. Ja patrzę i mówię, o kurde, bomba, wezmę, wypróbuję. Wyglądają świetnie i kosztują 20 zł, czyli ledwo co więcej jak paczka papierosów. No to może teraz sobie zobaczmy je, jak one wyglądają. W takim stylowym kolorze rainbow. Teraz modny w warsztatach, ale nie tylko naszych muchowych, fryzjerzy też dużo czegoś takiego używają w tych kolorach. Firmy się przerzuciły na takie, ale jako ciekawostka są też w kwiatki i w inne jakieś tam ciekawe wzorki. Akurat żona wyciągnęła te, więc kupiłem te. Jakie są mi atuty tych nożyczek? Przede wszystkim wykonane są z naprawdę solidnego materiału i są masywne. Czuć je w ręce. Kolejna rzecz, nie ma mowy o czymś takim, że jak coś tniemy, to nam się one na boki rozchylają, nie? Czyli to jest dobry, mocny, konkretny materiał. Nie tak jak na przykład w nożyczkach, które są tylko kilka złotych tańsze, sprzedawane w sklepach muchowych. Jak widzicie, jak naciskamy, to one się nam tutaj przeginają. No widać, że jest to zrobione z gównolitu. Ja takie mam, no bo używam ich do cięcia drutu. Kolejna rzecz, która wiadomo, oprócz tego, że są mega ostre, to same końcówki. Ja później postaram się z bliska pokazać. Końcóweczki, uwierzcie mi, są naprawdę bardzo fajne, cieniusieńkie. Jakiś czas temu kupowałem nożyczki dość podobne w Taimen. Tutaj jakiś był kolor pstrąga, coś takiego kojarzę.
Ciuteczek większe, też zrobione z solidnego materiału, oczywiście sporo droższe, ale te końcówki tutaj były o wiele grubsze, no i o jakiejś takiej precyzji można było sobie zapomnieć. To tutaj też nie jest, powiedzmy, jakoś nie wiadomo wyśrubowane, ale uwierzcie mi, że w większości nam to w warsztacie przy naszych pracach z muszkami wystarczy. To by było może tyle, a teraz troszeczkę sobie nimi potniemy, ale spróbuję to pokazać w większym zbliżeniu, ale jeszcze wcześniej pokażę może same te ostrza i końcówki. Oczywiście o ile się mi uda. Tak wyglądają ostrza. Mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. Zobaczcie. Nie ma tutaj między nimi żadnej szpary, żadnego luzu. Bardzo ładnie są wyprofilowane. A to oczywiście później przenosi się na ich efektywność. Spróbujemy same końcówki uchwycić. Tak mniej więcej to wygląda. Dla porównania weźmiemy sobie na przykład te, którymi ciąłem drut, tylko ja już je troszeczkę podszlifowałem, więc wezmę inne. To są nożyczki chirurgiczne i spójrzcie. Tu już jest nie halo, a są chirurgiczne. Słyszycie? Samo dociskanie informuje nas, że coś jest tam nie tak. No i faktycznie te końcówki tutaj nie tną tak jak trzeba. No i są też te końce tutaj o wiele grubsze. A teraz spróbujemy sobie troszeczkę nimi poprzecinać. Ok, bierzemy się za cięcie, czyli no podstawa to nić.
Spójrzcie, samymi końcówkami. One są naprawdę bardzo ostre. Weźmy sobie teraz na przykład piórko CDC. Tutaj mam jakieś pod ręką. Wszystko idealnie tnie. Taką mega, mega cieniusieńką folijkę. Nożyczki, które nie są ostre, z takim materiałem mają często problem. Tną idealnie. Zobaczcie, nie ma tego efektu. Często w nożyczkach same końcówki źle nam tną i one nie docinają, tylko samymi końcówkami szczypią. A tutaj zobaczcie, nie ma tego efektu. A idealnie to widać na tej folice. Nie ma tego takiego, zaciśniemy i kurczę, o, trzeba oberwać, bo tam nam zacisnęło, a nie obcięło. Tutaj nie ma o tym mowy. Weźmiemy sobie teraz coś grubszego, weźmiemy sobie szenila. Tu jest od Henca, który ma ten rdzeń dość gruby, jak w masło. Teraz na przykład sierść. Mamy tutaj piżmaka. Zobaczcie, jak żyletki. Teraz spróbujmy z pasemkiem Crystal Flasha. Nie ma najmniejszego problemu. Weźmy sobie jeszcze na przykład pióro z czapli znalezione nad rzeką. Czapla z wesela szła po prostu. Spójrzcie. Jak żyletką.
I tak sprawują się nożyczki za 20 zł. Ja sobie teraz przełączę kamerę i jeszcze sobie poopowiadam. No i jestem z powrotem. Dla osób, które chciałyby je kupić, przedstawiam Wam tutaj metkę, która była przy nich. Rainbow Titanium Needlework Scissors. 3,5 cala, 90 mm. Moi drodzy, teraz tak, czy te nożyczki są warte 20 zł? Moim zdaniem absolutnie nie. Przynajmniej raz tyle. Gdybym ja je kupił w sklepie muszkarskim z napisem jakiejś znanej firmy za te 4 dychy, albo z jakimś napisem Fly Tying, to zwał jak zwał, i za te 40 zł bym je kupił, uwierzcie mi, że stwierdziłbym, że jest to super zakup, byłbym naprawdę bardzo zadowolony, gdybym je kupił za 4 dychy. A możemy je kupić za 20 zł. Czyli to jest moim zdaniem, jak widzieliście, przy tej jakości, przy ich ostrości i przy tym, jak są dokładnie wykonane, no to jest petarda. Po prostu. Inaczej nie mogę powiedzieć. Za dwie dyszki. Ja postaram się znaleźć gdzieś w internecie, no bo ja tego w necie nie kupiłem, tylko w jakiejś pasmanterii niedaleko mnie. Postaram się Wam znaleźć w internecie gdzieś jakiś sklep, gdzie można je kupić, gdzie jeżeli będziecie chcieli, możecie sobie je zamówić właśnie przez neta, no bo nie każdy ma gdzieś pasmanterię koło siebie. No i to w sumie byłoby tyle na ich temat. Jeżeli filmik Wam się podobał, wiecie co macie zrobić, zostawcie łapki, subskrypcję, udostępnijcie filmik. Robię to dla Was, nie dla siebie, także będzie mi bardzo miło, jeżeli odwzajemnicie się tą łapką czy tym komentarzem, bo widzę, że oglądalność jest duża, ale niektórym po prostu nawet się nie chce kliknąć tej łapki, a mi to pozwala w jakiś sposób ten kanał rozwijać, po prostu jego popularność, a im bardziej popularny, im większa jest oglądalność, tym większa jest motywacja do dalszej pracy, do dzielenia się z Wami informacjami.
No i tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. A ja Wam życzę owocnych prac przy imadłach, połamania kijów. No i bądźcie zdrowi. Cześć.